Istnieje cichy ból, który wielu z nas zna, ale niewielu ma odwagę przyznać. Odkrycie, że ludzie wokół nas mogą nie lubić nas tak bardzo, jak udają. Nic nie jest tak niszczące, jak uświadomienie sobie, że ciepłe uśmiechy mogą ukrywać pogardę, że pochwały mogą być ukrytymi szpilkami. A ci, którzy powinni być przy twoim boku, znikają, gdy najbardziej ich potrzebujesz. Szok nie pochodzi tylko z samego odrzucenia, ale z uświadomienia sobie, że wierzyłeś w iluzję, że inwestowałeś czas, zaufanie i uczucia w relacje, które nigdy nie były prawdziwe. To ból intymny, rana, która nie jest widoczna na pierwszy rzut oka. To nie jest głośna zdrada ani jawne zerwanie. To powolna i okrutna seria małych rozczarowań. Żart, który idzie za daleko. Spojrzenie, które mówi więcej niż słowa. Zaproszenie, które nigdy nie nadchodzi. Wsparcie, którego zawsze brakuje. I stopniowo zaczynasz się zastanawiać, czy problemem jestem ja? Wątpliwość osiada jak cień, po cichu niszcząc twoją samoocenę. Najgorsze w tej dynamice jest subtelność, z jaką się to dzieje. To nie jest bezpośredni atak. To emocjonalna wojna prowadzona w ciszy, gdzie sygnały są między wierszami, w niewypowiedzianych postawach, w niewykonanych gestach. I łatwo jest się zgubić w tej niewidzialnej grze, próbując się dostosować, starając się nie przeszkadzać, akceptując, że może przesadzasz, że może po prostu musisz być lżejszy, mniej wrażliwy. Ale ile jeszcze czasu zamierzasz poświęcić na interpretację gestów i słów, które nie powinny być tak skomplikowane? Ile jeszcze będziesz akceptować emocjonalne okruchy tylko po to, by nie być samemu? I co najważniejsze, jak długo pozwolisz, by te małe agresje definiowały to, co uważasz, że zasługujesz? W tym filmie zdejmiemy maski z tych sytuacji, patrząc wprost na każdy z subtelnych sygnałów, które ujawniają pogardę ukrytą pod płaszczykiem przyjaźni. Porozmawiamy o żartach, które ranią, pochwałach, które umniejszają, nieobecnościach, które bolą i spojrzeniach, które uciszają. Nauczysz się rozpoznawać te pułapki i, co ważniejsze, uwolnić się od nich. Ponieważ życie otoczone fałszem jest jak chodzenie po ruchomych piaskach. Im bardziej się starasz dostosować, tym bardziej się pogrążasz. Nadszedł czas, aby porzucić tę niewidzialną walkę. Nadszedł czas, aby przestać udawać, że brak otwartego konfliktu oznacza, że wszystko jest w porządku. Ponieważ zasługujesz na coś więcej niż tolerowanie. Zasługujesz na to, by być widzianym, słyszanym i szanowanym, bez konieczności o to proszenia. Zbadamy oznaki, że relacja nie jest tym, czym się wydaje, i zrozumiemy, że zerwanie więzów, jakkolwiek bolesne, jest aktem miłości własnej. Droga może być samotna na początku, ale nic nie jest bardziej wyzwalające niż chodzenie z pewnością, że jesteś otoczony tylko przez tych, którzy naprawdę się liczą.
Numer 1. Niebezpieczeństwo fałszywych przyjaźni, puste uśmiechy i pochwały. Nie wszystkie uśmiechy są szczere, a istnieją pochwały, które brzmią jak pusty echo, bez ciepła czy treści. Niektórzy ludzie stają się mistrzami w sztuce maskowania pogardy przyjaznymi gestami. To, co wydaje się przyjaźnią, jest w rzeczywistości wygodną symulacją, która uwalnia ich od bezpośredniego konfrontacji. Ustawiają się wystarczająco blisko, aby obserwować, ale nigdy nie angażują się na tyle, by naprawdę się przejmować. Te dynamiki tworzą fałszywe poczucie bezpieczeństwa. Codzienne współżycie jest przerywane sympatycznymi frazami i przewidywalnymi interakcjami, ale coś zawsze wydaje się być nie na miejscu, jak dysonans, którego nie potrafisz wyjaśnić. Problem tkwi w cichym zaufaniu, które pokładasz w tych relacjach, nie zdając sobie sprawy, że wzajemność jest mirażem. To rodzaj niewidocznego zużycia. Oddajesz się, dzielisz momenty i wrażliwości, a w zamian otrzymujesz małe sygnały, że twoja obecność jest bardziej tolerowana niż świętowana. I choć starasz się ignorować ten dyskomfort, on stopniowo rośnie, niszcząc brzegi więzi. Ludzie oferujący tę fałszywą sympatię niekoniecznie chcą twojego zła, ale też nie przejmują się twoim dobrem. Istnieją w szarej strefie, gdzie łatwiej jest utrzymać pozory przyjazności, niż radzić sobie z prawdziwymi uczuciami. Każdy uśmiech protokolarny to sposób na utrzymanie cię w ciemności, z dala od jakiejkolwiek niewygodnej prawdy. I kiedy w końcu to zauważasz, frustracja jest nieunikniona. Poczucie, że zainwestowałeś czas i energię w kruche więzi, pozostawia gorzki posmak. Zaczyna cię prześladować wątpliwość, jak mogłem tego nie zauważyć wcześniej? Czy byłem naiwny, wierząc, że ci ludzie są prawdziwi? Ale tego rodzaju przebudzenie, jakkolwiek bolesne, jest konieczne, by się uwolnić. Ponieważ prawda jest taka, prawdziwe relacje nie wymagają wysiłku, aby wyglądały na szczere. Kiedy istnieje prawdziwa przyjaźń, nie ma wymuszonych uśmiechów ani wyrachowanych pochwał. To naturalny przepływ wsparcia i zrozumienia, bez potrzeby gier czy pretensji. Nauczenie się identyfikowania i zrywania tych kruchych więzi jest aktem szacunku do samego siebie. Nie ma miejsca na więzi oparte na wygodzie w życiu, gdzie szczerość jest jedyną walutą wartą noszenia. Numer 2. Kiedy żartem jesteś ty. Wpływ ukrytych komentarzy. Słowa, gdy są przebrane za żart, niosą ciężar, który wielu ignoruje, aż jest za późno. Z pozoru niewinne, te żarty skierowane na twoją osobę są jak łagodny jad, stosowany stopniowo, aż zaczniesz wierzyć, że może problem naprawdę leży w tobie. Śmiech staje się więzieniem przebranym za lekkość. Frazy takie jak „tylko żartuję” brzmią prawie jak wyrok, stawiając cię w niewygodnej pozycji.
Jeśli się obrażasz, jesteś oskarżany o nadmierną wrażliwość. Jeśli śmiejesz się razem, potwierdzasz ukrytą obrazę i pozwalasz jej trwać. Te żarty to testy przebrane za humor. Przy każdej prowokacji osoba mierzy twoją odporność, sprawdzając, jak daleko może się posunąć bez konfrontacji. To nie tylko przypadkowy komentarz, ale stała dynamika, która powoli osłabia twoją samoocenę. Jeszcze gorsza jest poczucie współudziału, które się pojawia. Śmiejąc się razem, stajesz się współwinny własnej degradacji, jakbyś podpisywał cichy kontrakt, który upoważnia tę agresję przebrane za humor. Granica między zabawą a brakiem szacunku zaciera się, a ty zaczynasz akceptować jako normalne to, co nigdy nie powinno być tolerowane. Wpływ tych żartów wykracza poza chwilę. Przenikają do twoich myśli, sprawiając, że zaczynasz kwestionować swoje mocne strony i przeżywać swoje błędy w sposób nieproporcjonalny. Wątpliwość się osiedla, a z nią poczucie, że może naprawdę jesteś wszystkim, co sugerują te żarty. Ale prawda jest taka, że żadna prawdziwa przyjaźń nie musi umniejszać kogoś, aby się utrzymać. Żarty, które ranią, są w rzeczywistości ukrytymi broniami używanymi przez ludzi, którzy wolą śmiech od szczerości. Reagowanie na nie nie oznacza bycia wrażliwym, to sposób na ochronę swojej godności. Wyznaczanie granic wobec takiego zachowania jest aktem miłości własnej. Śmiech z własnego bólu nie jest oznaką siły, ale cichym krzykiem konformizmu. A konformizm nigdy nie powinien być opcją. Numer 3. Korozyjna siła pochwał, które ranią. Istnieją pochwały, które nie podnoszą, one umniejszają. Kiedy ktoś chwali cię słowami, jak na kogoś takiego jak ty, jest świetnie, to nie jest świętowanie, ale ukryty wyrok. To jakby twój sukces był anomalią, którą trzeba wyjaśnić, szczęśliwym wypadkiem, który nigdy nie powinien się wydarzyć. Te słowa wydają się na pierwszy rzut oka miłe, ale ukrywają bezlitosny osąd. Nie to, co zrobiłeś, jest uznawane, ale niskie oczekiwania, które zostały przekroczone. I to boli bardziej niż jakakolwiek otwarta krytyka, ponieważ to pochwała zatruta. Z czasem te pochwały zaczynają kształtować twoje postrzeganie samego siebie. Zaczynasz wierzyć, że może twoje osiągnięcia to szczęście, a nie zasługa. Cicha wątpliwość się osiedla, a ty zaczynasz szukać ciągłej walidacji, mając nadzieję, że pewnego dnia pochwały będą szczere. Ale prawda jest twarda. Te pochwały nigdy nie były o tobie. To forma kontroli, sposób na utrzymanie cię na miejscu, abyś nigdy nie poczuł się zbyt wielki. To okrutna gra, w której osoba wydaje się wspierać, ale w rzeczywistości podkopuje twoją pewność siebie. Pasywna akceptacja tych pochwał jest niebezpieczna. Za każdym razem, gdy się uśmiechasz i dziękujesz, wzmacniasz narrację, że twoja wartość jest uzależniona od oczekiwań innych.
A to narracja, którą musisz zniszczyć, zanim zniszczy ciebie. Konfrontacja z tymi pochwałami jest aktem koniecznym, choć niewygodnym. Nie ma nic złego w kwestionowaniu frazy, która nie brzmi szczerze. Nie musisz akceptować słów, które nie celebrują twojej wartości z uczciwością. Ponieważ ostatecznie prawdziwe uznanie pochodzi od tych, którzy widzą twój potencjał bez ograniczeń. Kto widzi twoją wielkość, nie musi jej umieszczać w perspektywie. Po prostu ją uznają, bez ale czy mimo że. Numer 4. Subtelne wykluczenie. Kiedy jesteś celowo pomijany, brak zaproszenia może wydawać się nieistotnym szczegółem, niewinnym przypadkiem, ale jest coś głęboko bolesnego w cichym wykluczeniu. Nie przychodzi z ostrzeżeniami ani bezpośrednimi wyjaśnieniami, to to wydarzenie, o którym dowiadujesz się później, przez zdjęcie opublikowane lub przypadkowy komentarz. I kiedy to zauważasz, osiada mroźna prawda. Gdyby chcieli cię w pobliżu, poinformowaliby cię. Wykluczenie nie jest tylko brakiem zaproszenia, to ukryta wiadomość o twoim miejscu w życiu tych ludzi. Nie muszą mówić słowami, że nie należysz. Pominięcie mówi samo za siebie. A ten rodzaj oddalenia jest szczególnie okrutny, ponieważ wydaje się niemożliwe skonfrontować go bez wyglądania na zdesperowanego lub niepewnego. Jednak wpływ psychologiczny jest głęboki. Poczucie bycia na marginesie powoli koroduje, zasiewając wątpliwość, która echem odbija się. Czy problemem jestem ja? Z każdą nową wykluczeniem zaczynasz się dostosowywać, akceptować mniej, unikać pytania dlaczego, obawiając się usłyszeć odpowiedź, której nie chcesz stawić czoła. Jeszcze gorsze są gotowe wymówki. Myśleliśmy, że jesteś zajęty, lub to wszystko było na ostatnią chwilę, to frazy, które wydają się usprawiedliwiać zapomnienie, ale w rzeczywistości są przepełnione lekceważeniem. Ludzie znajdują czas na to, co jest dla nich ważne. To surowa i niepodważalna prawda, którą niewielu ma odwagę przyznać. Wykluczenie społeczne nie dzieje się przypadkiem. Jest kalkulowane, choćby nieświadomie. To sposób na definiowanie hierarchii, utrzymywanie pewnych dystansów i kształtowanie grup wokół wspólnych interesów, które cię nie obejmują. A ciężar tego cichego odrzucenia wykracza daleko poza konkretną sytuację. Rozprzestrzenia się jak cień na wszystkie obszary twojego życia, ale nie ma nic bardziej wyzwalającego niż zaakceptowanie tej rzeczywistości i pójście dalej. Nie ma powodu, by błagać o przynależność. Ci, którzy widzą cię jako niezbędnego, nie czekają, aż poprosisz o obecność, po prostu dbają o ciebie. Pozostawienie tych ludzi za sobą to akt odwagi, sposób na ponowne połączenie się z własną wartością. Ponieważ prawdziwa przyjaźń jest inkluzywna, spontaniczna i wolna od wymówek.
To obecność, nie pominięcie. Numer 5. Spojrzenia, które mówią, cicha pogarda w gestach. Istnieją spojrzenia, które ważą więcej niż słowa. Proste przewracanie oczami, uśmiech z kącika z tonem sarkazmu, subtelny gest niecierpliwości. Każdy z tych cichych ruchów niesie jasną wiadomość. Nie jesteś brany na poważnie. To forma pogardy, która przechodzi przez pokój bez potrzeby jednego słowa. Te gesty są rozbrajające, ponieważ przychodzą niespodziewanie. Mówisz z entuzjazmem o czymś ważnym dla siebie, tylko po to, by zauważyć, że ktoś śmieje się w środku, jakby twoje słowa były pozbawione znaczenia. To rodzaj cichego odrzucenia, który opróżnia przestrzeń, pozostawiając ślad dyskomfortu. Przemoc tych gestów nie tkwi tylko w jawnej pogardzie, ale w sposobie, w jaki redukują cię do milczenia. Z każdym nowym spojrzeniem pełnym protekcjonalności czujesz się mniej skłonny do mówienia, jakby twoje pomysły były niegodne wysłuchania. Subtelność pogardy to potężna broń, ponieważ sprawia, że wydaje się, że przesadzasz, a jednak czujesz, jak rana powoli się otwiera coraz głębiej. Wątpliwość zaczyna niszczyć twoją pewność siebie. Czy problemem jestem ja? Czy przesadzam? Te pytania powtarzają się jak cichy mantr, podkopując twoją pewność i entuzjazm. Ludzie, którzy sięgają po te gesty, chcą ustanowić niewidzialną hierarchię, w której zajmujesz niższą pozycję. Nie muszą publicznie cię upokarzać. Jedno spojrzenie pełne pogardy już to robi. To cicha gra o władzę, w której jesteś zmuszony zaakceptować narzuconą niższość lub stawić czoła dyskomfortowi oporu. Ale konfrontacja z tymi gestami jest niezbędna. Udawanie, że nie mają znaczenia, to pozwalanie się uwięzić w dynamice, która służy tylko temu, by cię umniejszać. Za każdym razem, gdy milczysz, dajesz więcej siły tej opresyjnej strukturze. Konfrontacja może być niewygodna, ale jest wyzwalająca. Zapytanie bezpośrednio, dlaczego przewróciłeś oczami, to sposób na przerwanie cyklu, ponieważ zasługujesz na to, by być wysłuchanym. Twoje słowa mają wartość, a kto tego nie szanuje, nie zasługuje na miejsce w twoim życiu. Milczenie nigdy nie powinno być akceptowalną odpowiedzią na pogardę innych. Numer 6. Brak kontaktu fizycznego. Znak dyskomfortu. Ludzki dotyk to pierwotna forma połączenia, niewidzialny most między ciałami, który tłumaczy zaufanie, komfort i empatię. Kiedy ktoś unika nawet prostego dotyku, uścisku dłoni, przypadkowego uścisku, wiadomość wykracza poza to, co mogą wyrazić słowa. To cicha forma oddalenia, niewidzialna bariera, która komunikuje: nie chcę być blisko ciebie.
Tego rodzaju dystansowanie jest dezorientujące. Na początku próbujesz racjonalizować. Może ta osoba nie jest zbyt fizyczna. Ale kiedy zachowanie jest selektywne, ciepłe wobec niektórych, chłodne wobec ciebie, zaprzeczenie się rozpada. To nie kwestia osobistego stylu, ale ukierunkowanego dyskomfortu. Brak dotyku tworzy pustkę trudną do zignorowania. Małe gesty, to jak poklepanie po ramieniu czy ciepłe przywitanie, są kluczowe dla podtrzymywania więzi. Bez nich poczucie obcości rośnie, jakby czegoś istotnego brakowało. Każda nieudana próba zbliżenia wzmacnia dystans, jasno pokazując, że nie jesteś mile widziany w tej intymności. To unikanie nie dotyczy tylko unikania kontaktu fizycznego. To ukryta wiadomość, że połączenie emocjonalne również jest zablokowane. Ciało mówi to, czego usta nie odważą się powiedzieć. Unikając jakiejkolwiek bliskości, osoba komunikuje głęboki dyskomfort, pragnienie utrzymania cię na dystans, nie tylko fizycznie, ale emocjonalnie. Najtrudniejsze jest zaakceptowanie tego, co ta nieobecność ujawnia. Odrzucony dotyk to ciche, ale mocne odrzucenie. I w próbie uniknięcia bólu tego spostrzeżenia możesz skończyć godząc się na dystans, udając, że nie potrzebujesz więcej, ale nie ma powodu, by akceptować mniej. Prawdziwe relacje płyną naturalnie, bez potrzeby niewidzialnych barier. Kto naprawdę się o ciebie troszczy, nie unika szczerego dotyku. On następuje bez wysiłku, jako odzwierciedlenie istniejącego połączenia. Ignorowanie tych sygnałów to pozwalanie sobie żyć w iluzji. Akceptacja prawdy jest trudna, ale konieczna, ponieważ kto unika cię ciałem, już unikał cię sercem. Numer 7. Znikanie w kryzysie. Kto naprawdę jest po twojej stronie? Łatwo jest być obecnym w chwilach radości, ale to w bólu prawdziwe połączenia się ujawniają. Kiedy nadchodzi burza, wiele twarzy znika, a to, co pozostaje, to fragmenty złamanych oczekiwań. Nic nie jest tak okrutne, jak uświadomienie sobie, że ci, którym ufałeś, stali się duchami w momencie, gdy ich najbardziej potrzebowałeś. Brak wsparcia podczas kryzysu to druzgocący cios. Podczas gdy walczysz, by utrzymać się na nogach, nieodpowiedziane wiadomości i marne wymówki jasno pokazują, że twój ból nie jest priorytetem. Mówią, jestem zajęty, ale co naprawdę mają na myśli, to nie przejmuję się wystarczająco. Każde przedłużające się milczenie to ukryte oświadczenie obojętności, a każda wymówka staje się przypomnieniem, że twoja wrażliwość jest ciężarem, którego nikt nie chciał dźwigać. W wymuszonej samotności stajesz w obliczu prawdy, którą starałeś się ignorować. Nie wszyscy, którzy są przy tobie w słoneczne dni, będą obecni w ciemne noce.
Nieobecność w tych momentach tworzy rodzaj blizny, którą trudno wymazać. To nie tylko brak wsparcia, to pustka, która osiada, gdy zdajesz sobie sprawę, że byłeś sam przez cały czas, nawet otoczony ludźmi. Jakkolwiek bolesne, to objawienie jest konieczne. Wiedza, kto znika w kryzysie, to najskuteczniejszy sposób na oczyszczenie swojego życia. To okrutny, ale sprawiedliwy filtr, który oddziela tych, którzy są tego warci, od tych, którzy tylko zajmowali miejsce. A kiedy kurz opada, rozumiesz, że tymczasowa samotność jest lepsza niż pusta towarzystwo. Nie ma miejsca na powierzchowne więzi w życiu, gdzie każda bitwa wymaga prawdziwych sojuszników. Kto zostaje z tobą w chaosie, zasługuje na bycie obecnym w spokoju. Reszta to martwy ciężar, a nie ma czasu do stracenia na dźwiganie tego, co nie służy. Numer 8. Prawda o plotkach. Manipulacja przebrana za przyjaźń. Plotki to więcej niż nieszkodliwa rozrywka. To forma manipulacji, cicha gra, w której informacje są używane jako waluta do ustanawiania władzy. Kiedy ktoś, kogo uważasz za bliskiego, rozprzestrzenia twoje zaufania, więź między wami jest nieodwracalnie niszczona. Akt mówienia za plecami to podwójna zdrada. Nie tylko łamią zaufanie, ale także kształtują narrację według własnego uznania. Twoje imię jest używane jako pionek na planszy cudzych interesów, a szkoda rozprzestrzenia się, zanim możesz zareagować. Plotka nigdy nie jest niewinna. Jest motywowana niepewnością i zazdrością, a ci, którzy ją praktykują, starają się zdobyć kontrolę nad postrzeganiem innych. Plamiąc twoją reputację, te osoby próbują się wyróżniać na twoim koszcie, utrzymując cię poniżej nich w hierarchii społecznej. Ignorowanie tego zachowania jest niebezpieczne. Za każdą zniekształconą historię, którą pozwalasz przejść bez odpowiedzi, toksyczna narracja zyskuje na sile. A z czasem ta sieć kłamstw staje się tak ciasna, że trudno się z niej wyplątać, nie tracąc części siebie w procesie. Konfrontacja z plotkami jest konieczna, ale nie zawsze łatwa. To akt odwagi, który może przynieść natychmiastowy dyskomfort, ale jest niezbędny do ochrony twojej integralności. Pozwalanie, aby te zdrady przeszły niezauważone, to pozwalanie im trwać. Prawdziwe przyjaźnie nie opierają się na kłamstwach ani manipulacjach. Kto się o ciebie troszczy, nie używa twoich słów jako broni. Oni strzegą twoich sekretów, jakby były ich własnymi. I kiedy to zrozumiesz, nauczysz się lepiej wybierać, kto zasługuje na wysłuchanie twojej prawdy. Zaufanie jest zbyt cenne, by marnować je na tych, którzy nie potrafią go docenić. Numer 9. Znaczenie konfrontacji z ukrytym brakiem szacunku. Brak szacunku rzadko ujawnia się w sposób bezpośredni. Ukrywa się między wierszami, w ukradkowych spojrzeniach, w słowach, które niosą subtelny ton umniejszenia. Nie przychodzi z wielkimi gestami, ale z małymi agresjami, które dzień po dniu niszczą twoją samoocenę.
Niebezpieczeństwo tkwi w częstotliwości. Insynuacja tutaj, przelotny żart tam, aż brak szacunku staje się częścią rutyny. Ten proces jest podstępny, ponieważ się do niego przyzwyczajasz. Czasami łatwiej jest przymknąć oko, niż stawić czoła napięciu konfrontacji z kimś, kto przekroczył granicę. W końcu nauczono nas, by nie robić burzy w szklance wody, by ignorować to, co wydaje się małe, by utrzymać pokój. Ale pokój nigdy nie może być budowany kosztem własnej wartości. Za każdym razem, gdy pozwalasz na komentarz pozbawiony szacunku, wzmacniasz ideę, że twój milczenie jest pozwoleniem. A z czasem te małe akty gromadzą się jak krople trucizny, kształtując sposób, w jaki jesteś traktowany, a co gorsza, jak sam siebie postrzegasz. Konfrontacja z brakiem szacunku to zadanie niewygodne, ale absolutnie konieczne. Wybór milczenia to wybór akceptacji mniej. To powiedzenie, nawet nieświadomie, że zachowanie drugiej osoby jest akceptowalne. Ale kiedy się stawiasz, nawet w sposób prosty i bezpośredni, ustanawiasz jasną granicę. Stąd nie przechodzisz. Konfrontacja nie zawsze będzie dobrze przyjęta. Może pojawić się opór, wymówki, próby zminimalizowania sytuacji. Ale to jest kluczowe. Nie konfrontujesz tylko drugiej osoby, uczysz samego siebie, że zasługujesz na szacunek. Za każdym razem, gdy stawiasz granice, wzmacniasz ideę, że twoja wartość nie podlega negocjacjom. Najzdrowsze relacje są budowane na jasności i wzajemnym szacunku. Nie wymagają tolerancji dla pogardy ani akceptacji ukrytych zniewag. A ucząc się mówić nie dla braku szacunku, otwierasz przestrzeń na bardziej autentyczne i szanujące połączenia. Ponieważ kto nie szanuje cię w subtelności, nie zrobi tego również na powierzchni. A życie jest zbyt krótkie, by pozwolić innym decydować o twojej wartości. Numer 10. Cenić siebie, oddalając się od tych, którzy nie widzą twojej wartości. Czasami najtrudniejszym aktem jest odejście, pozostawienie za sobą ludzi, którzy kiedyś znaczyli coś, ale z czasem ujawnili swoją niezdolność do rozpoznania twojej wartości. Trudno jest oderwać się od oczekiwań, zbudowanych więzi, wspomnień, które, choć krótkie, niosą jakieś znaczenie. Ale prawda jest taka. Nikt nie powinien pozostać w twoim życiu, jeśli nie jest w stanie dostrzec twojej istoty. Utykamy w przekonaniu, że musimy utrzymywać pewne więzi z lojalności wobec przeszłości. Jakby czas dzielony był długiem, który musimy honorować, nawet gdy teraźniejszość jest wypełniona obojętnością lub pogardą.
Ale życie nie może być kształtowane przez nieuzasadnione nostalgie. Cenić siebie wymaga odwagi, by odciąć to, co nie dodaje. Oddalanie się od tych, którzy nie widzą twojej wartości, to akt wolności. To zrozumienie, że problem nigdy nie polegał na braku wysiłku z twojej strony, ale na niezdolności drugiej osoby do zobaczenia poza własne ograniczenia. To nie zawsze jest łatwe do zaakceptowania, ale jest konieczne. Jest cicha spokój, który przychodzi, gdy zdajesz sobie sprawę, że nie musisz niczego nikomu udowadniać. Zewnętrzna walidacja to pułapka, która chwyta wielu. Szukamy uznania w niewłaściwych miejscach, oczekując, że ci, którzy nas umniejszyli, w końcu nas zaakceptują. Ale ta pogoń jest bezużyteczna. Kto nie widzi twojej wartości od początku, raczej nie zobaczy jej później, a czekanie na to to marnowanie cennego czasu, który mógłby być zainwestowany w siebie samego. Wartość własna nie zależy od akceptacji innych. Jest budowana w sposobie, w jaki się traktujesz, w wyborach, które podejmujesz i przede wszystkim w ludziach, którym pozwalasz pozostać w swoim życiu. Nie ma miejsca dla tych, którzy nie potrafią docenić twojej obecności. Pozostawienie tych ludzi za sobą nie jest aktem urazy, ale miłości własnej. To świadomy wybór otaczania się tymi, którzy naprawdę się liczą, którzy oferują wsparcie, nie wymagając, byś się zmniejszył, by dopasować się do ich oczekiwań. Ostatecznie cenić siebie to samotna, ale potężna decyzja. To wybór każdego dnia, by nie akceptować mniej niż zasługujesz. A kto nie potrafi tego dostrzec, jest tylko przewróconą stroną w książce, która wciąż jest pisana przez ciebie i przez nikogo innego. Na tym kończymy drugi blok i ukończymy wszystkie 10 podtytułów, o które prosiłeś, członku Dark Creators. Czy podoba Ci się rezultat? Jeśli potrzebujesz coś dostosować, po prostu powiedz. Jeśli wszystko jest w porządku, tekst jest gotowy do następnego kroku, który chcesz podjąć. Teraz, gdy znasz te sygnały, pytanie brzmi, ile razy zignorowałeś te ostrzeżenia, udając, że wszystko jest w porządku? Nie jest łatwo zaakceptować, że nie każdy wokół nas zasługuje na miejsce w naszym życiu. Ale nauczenie się rozpoznawania i zrywania tych więzi to pierwszy krok do odzyskania własnej wartości i znalezienia relacji, które naprawdę się liczą. Chcę teraz usłyszeć od ciebie, czy przeżyłeś coś podobnego? Zostaw komentarz, dzieląc się swoim doświadczeniem. Twoja historia może pomóc innym zrozumieć, że nie są sami. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć powiadomień.
To pomoże nam nadal tworzyć treści, które mają znaczenie. I oczywiście zostaw łapkę w górę, aby więcej osób mogło znaleźć ten materiał i zastanowić się nad relacjami wokół siebie. Bardzo dziękuję za obejrzenie do końca. Pamiętaj, zasługujesz na to, by być otoczonym przez tych, którzy widzą Twoją wartość. Do następnego wideo.